Mija już kilkadziesiąt lat od chwili, gdy zakończyła się druga wojna światowa. Wciąż jednak na dnie mórz tkwią jej śmiercionośne pozostałości. To tykające bomby, które w każdej chwili mogą doprowadzić do nieobliczalnej w skutkach katastrofy. Dziś opowiem o trzech z nich. Lend-Lease Act był uchwalonym jedenastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku amerykańskim aktem prawnym o wspieraniu obrony Stanów Zjednoczonych. Na jego mocy U S A zaopatrywały Wielką Brytanię, Związek Radziecki, Francję, Republikę Chińską i inne państwa sprzymierzone, w tym Polskę, w żywność, ropę, materiały oraz środki transportu. Pomoc była udzielana bezpłatnie, ponieważ była niezbędna do obrony Stanów Zjednoczonych. Sprzęt zaś miał być używany do momentu jego zwrotu lub zniszczenia. Łączna wartość wysłanych dostaw wyniosła pięćdziesiąt miliardów dolarów. Dziś byłoby to blisko siedemset miliardów dolarów. Oprócz najpopularniejszych statków klasy Liberty, budowanych w ramach programu Emergency Shipbuilding Program, przez polskich marynarzy zwanych potocznie liberciakami, budowano także mniejsze, z założenia przybrzeżne transportowce N trzy S A. Łącznie w ośmiu różnych stoczniach wybudowano ich sto dziewięć. Pięć z nich trafiło pod polską banderę. Otrzymały one nazwy miast zaczynające się na literę K. Kielce, Kolno, Kowel, Krosno i Kutno. Dwa kolejne, Kobryń i Krasne, mimo szumnych obietnic, nigdy nie zostały Polsce przekazane. Statki te miały siedemdziesiąt dziewięć metrów długości i dwa tysiące dziewięćset ton nośności. Ich silniki opalane były albo węglem, albo olejem i mogły rozwijać prędkość do dziesięciu węzłów. Statki nie nadawały się do żeglugi oceanicznej i po przepłynięciu Atlantyku pozostały już na europejskich wodach. Kielce, bo tylko one nas dziś interesują, pływały wokół Wielkiej Brytanii, wożąc głównie drewno, a gdy wojna się skończyła, pływały także do Niemiec z zaopatrzeniem dla amerykańskich wojsk okupacyjnych.
Ostatni rejs Kielc rozpoczął się rano we wtorek piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. W Southampton na pokład załadowano amunicję i sprzęt wojskowy, a miejscem przeznaczenia było niemieckie Bremerhaven. Tuż przed północą, gdy statek znajdował się między Dover a Folkestone na kanale La Manche, w niewyjaśnionych do końca okolicznościach doszło do zderzenia z francuskim lub brytyjskim, jak chcą inne źródła, parowcem Lombardy, idącym z Londynu do Curacao na Antylach. Nie do końca wiadomo, kto zawinił. Jedna z teorii zakłada, że marynarzom tak w krew weszły działania z czasów wojny, że starali się być niewidoczni dla innych. We flocie handlowej nie było jeszcze radarów, więc nie zawsze dało się dokładnie wszystko wypatrzeć i odpowiednio szybko zareagować. Kolizja obu statków miała nastąpić nagle i niespodziewanie. Co prawda istniało już prawo pierwszeństwa z prawej, co wskazywałoby na winę załogi Kielce, jednakże ostatecznie prawo to formalnie sformułowane zostało dopiero w latach sześćdziesiątych. W ciągu ośmiu minut załoga opuściła Kielce, które poszły na dno. Wszystko działo się tak szybko, że z pokładu polskiego statku nie zdążono nawet nadać sygnału Mayday. Powiadomiona przez Lombardy stacja brzegowa zareagowała bardzo szybko. Wysłano dwa holowniki, Lady Brassey oraz Antique, a także amerykańską jednostkę ratowniczą American Salvor. Wcześniej udało się podjąć z wody trzydziestu czterech z trzydziestu pięciu członków polskiej załogi, w tym jedną kobietę, nazywaną przez marynarzy Prozerpiną, która pracowała jako kucharka. trzydziestego piątego członka załogi, trzeciego mechanika, znaleziono dryfującego na tratwie kilkadziesiąt minut później. Słowem, uratowali się wszyscy. Kielce spoczęły na dnie kanału La Manche z ładownią po brzegi wypełnioną materiałami wybuchowymi. Ile ich było, nie wiadomo, bo nie udało się odnaleźć żadnego manifestu przewozowego. Leżący na dnie ruchliwego kanału La Manche, niedaleko wejścia w Tamizę, na głębokości dwudziestu pięciu metrów statek wypełniony po brzegi materiałami wybuchowymi stanowił spore zagrożenie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku wynajęto firmę do usunięcia wraku. Podczas wstępnych prac dwukrotnie odpalono ładunki wybuchowe mające podzielić kadłub na mniejsze części. Podczas odpalania trzeciego ładunku dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku o godzinie jedenastej pięćdziesiąt dziewięć nastąpiła duża eksplozja.
Wybuch, według lokalnej gazety, wywołał panikę w Folkestone i chaos na plażach. Kominy w mieście zostały uszkodzone, wyleciało sporo szyb, łupkowe pokrycia dachów poluzowały się, popękały sufity, ale nie zgłoszono żadnego przypadku obrażeń ciała. Wstrząs wywołany wybuchem odnotowały liczne stacje sejsmiczne, nawet w odległości około ośmiu tysięcy kilometrów. Miał on siłę czterech stopni w skali Richtera, choć spotkałem się z danymi, że było to cztery i pół stopnia, a nawet pięć stopni. Po eksplozji na dnie pozostał krater o długości czterdziestu sześciu, szerokości dwudziestu i głębokości sześciu metrów z nasypem wokół o wysokości od półtora do trzech i pół metra. W dwa tysiące dziesiątym roku polscy płetwonurkowie z Londynu odnaleźli wrak Kielc. A raczej to, co z niego zostało. Kawałki żelastwa rozrzucone na dużej powierzchni. Jednak nie wniosło to nic w rozwikłanie zagadki zatonięcia statku. Angielskie Sheerness nie ma szczęścia do wybuchających jednostek. Leżące w estuarium rzeki Medway aż dwukrotnie było świadkiem potężnych wybuchów. Po raz pierwszy dwudziestego szóstego listopada tysiąc dziewięćset czternastego roku, kiedy to na przycumowanym na boi numer siedemnaście obok bazy bunkrowej Kingsword pancerniku Bulwark doszło do potężnej eksplozji. Huk był tak silny, że słyszano go w promieniu około dwudziestu kilometrów. Naoczni świadkowie opowiadali, że gdy opadł dym, na wodzie nie było najmniejszego śladu okrętu. Gdy po trzech dniach nurkowie zeszli pod wodę, znaleźli jedynie niewielki fragment części dziobowej. Część rufowa i śródokręcie zostały rozerwane na kawałki i rozrzucone w promieniu pięciu kilometrów. Wybuch w jednej chwili zabił siedmiuset czterdziestu pięciu marynarzy i pięćdziesięciu jeden oficerów. Przeżyło czternaście osób, z których pięć zmarło później w szpitalu. Niemal co do dnia, pół roku później, w maju tysiąc dziewięćset piętnastego roku, mniej więcej trzy mile od miejsca zatonięcia pancernika Bulwark, zacumowano statek Princess Irene. Była to jednostka pasażerska, ale jeszcze w stoczni została zarekwirowana przez Royal Navy i przerobiona na stawiacz min. W pobliżu Sheerness na pokład Princess Irene rozpoczęto załadunek min. dwudziestego siódmego maja, czternaście minut po godzinie jedenastej, doszło do katastrofy.
Tam, gdzie kilka sekund wcześniej elegancki nowy statek kołysał się na cumach, teraz była tylko kolumna płomieni, dymu i kawałków metalu wznosząca się wysoko w niebo. Budynki w Sheerness, oddalonego o trzy mile, zatrzęsły się od fali uderzeniowej, a z nieba spadł deszcz odłamków. Chociaż eksplozja była większa niż ta, która zniszczyła Bulwark, straty w ludziach były mniejsze. W jednej chwili zginęły trzysta pięćdziesiąt dwie osoby, dwustu siedemdziesięciu trzech marynarzy i oficerów, siedemdziesięciu sześciu dokerów i pracowników stoczni oraz trzy osoby na lądzie. Dziewięcioletnia dziewczynka i marynarz pracujący na barce zacumowanej pół mili dalej zginęli uderzeni odłamkami, zaś pracownik rolny zmarł na skutek szoku wywołanego hukiem. Części statku oraz fragmenty ciał zostały rozrzucone na dużym obszarze, a niektóre z nich znajdowano nawet w odległości trzydziestu kilometrów. W Rainham, położonym dziesięć kilometrów od miejsca wybuchu, odnaleziono skrzynkę masła. Link do podcastu opowiadającego o tej historii znajdziecie w opisie. Ale mieszkańcy Sheerness wciąż żyją na tykającej bombie, która wybuchnąć może w każdej chwili. Statek Richard Montgomery był jednostką typu Liberty. Niech was nie zmyli nazwa. Nie chodzi o generała Montgomery, który dowodził brytyjskimi wojskami w Afryce i na Bliskim Wschodzie oraz siłami lądowymi podczas D-Day. Chodzi bowiem o irlandzkiego oficera walczącego w armii brytyjskiej między innymi podczas wojny francusko-indiańskiej. Był to konflikt między Wielką Brytanią a Francją i sprzymierzonymi z nią amerykańskimi Indianami o dominację w Nowym Świecie. W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku statek opuścił wyspę Hook Island w Filadelfii. Na pokładzie załadowaną miał amunicję o wadze sześciu tysięcy stu dwudziestu siedmiu ton. Szczęśliwie dotarł do ujścia Tamizy i tam miał czekać na utworzenie konwoju, z którym mógłby popłynąć do Cherbourga we Francji, który po bitwie o Normandię był już pod kontrolą aliantów. Kazano mu zacumować u północnego krańca piaskowej ławicy Sheerness Middle Sands na obszarze zwanym kotwicowiskiem Great Nore. Problem w tym, że wskazano mu miejsce, w którym głębokość wynosiła siedem trzydzieści, podczas gdy statki typu Liberty miały średnie zanurzenie osiem pięćdziesiąt. Na dodatek Montgomery był przeładowany i jego rzeczywiste zanurzenie wynosiło dziewięć czterdzieści. Podczas odpływu statek osiadł na mieliźnie w pobliżu wyspy Sheppey, około półtorej mili, czyli niespełna dwa i pół kilometra od Sheerness.
Podczas śledztwa w sprawie katastrofy ujawniono, że kilka statków zacumowanych w pobliżu zauważyło jednostkę płynącą w kierunku mielizny. Próbowano dać jej syrenami znać, że płynie w stronę niebezpieczeństwa. Bezskutecznie. Starszy oficer ani nie zareagował, ani nie obudził kapitana Wilkiego. Komisja śledcza stwierdziła później, że kotwicowisko wyznaczone przez kapitana portu naraziło statek na niebezpieczeństwo i w ciągu tygodnia przywróciła dowódcę jednostki do pracy. dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku firma przeładunkowa z Rochester otrzymała zadanie usunięcia ładunku. Następnego dnia podczas prac rozładunkowych kadłub pękł na śródokręciu, powodując zalanie ładowni na dziobie. Operacja ratunkowa trwała do dwudziestego piątego września, kiedy to statek rozpadł się na dwie części, zanim udało się odzyskać cały ładunek. Dlaczego po wojnie nie zdecydowano się na usunięcie wszystkich ładunków wybuchowych? Głównym powodem był nieszczęśliwy wynik podobnej operacji na statku Kielce. Jednostka znajdowała się trzy do czterech mil od lądu, zatonęła na głębszej wodzie niż Richard Montgomery i w ładowni miała znacznie mniej materiałów wybuchowych. Tymczasem we wnętrzu Liberciaka pozostało około tysiąca czterystu ton niebezpiecznych materiałów. dwieście osiemdziesiąt sześć bomb burzących o wadze dziewięciuset dziesięciu kilogramów każda, cztery tysiące czterysta trzydzieści dziewięć bomb czterystu pięćdziesięciokilogramowych, tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć bomb o wadze dwustu trzydziestu kilogramów każda, dwa tysiące osiemset piętnaście bomb odłamkowych i kasetonowych, a ponadto różne mniejsze ładunki wybuchowe, bomby dymne, pociski zawierające biały fosfor i inne środki pirotechniczne. Eksperci wyliczyli, że gdyby doszło do eksplozji, słup wody miałby trzysta metrów średnicy, wzniósłby się w powietrze na wysokość trzech kilometrów i spowodował falę tsunami o wysokości pięciu metrów. W Sheerness zostałyby wybite wszystkie okna, a wiele budynków zostałoby uszkodzonych przez wybuch. Wrak Richard Montgomery znajduje się na głębokości piętnastu metrów i jest przechylony na prawą burtę. Nawet przy przypływie wszystkie trzy maszty statku są widoczne ponad wodą. Jest wyraźnie oznaczony na mapach morskich, a wokół niego wyznaczono strefę wykluczenia monitorowaną wizualnie i radarowo. Ładunki wybuchowe wciąż jednak tkwią na dnie.
Bomba tyka również na dnie Morza Bałtyckiego. Po drugiej wojnie światowej w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym alianci odziedziczyli, że użyję takiego obrazowego określenia, po Niemcach dużą ilość broni konwencjonalnej i chemicznej. Koniecznym stało się znalezienie szybkiego i ekonomicznego sposobu utylizacji ogromnych ilości niepotrzebnej już amunicji. Tradycyjne metody niszczenia wkrótce okazały się bardzo czasochłonne i niebezpieczne. Zatapianie w morzu wydawało się znacznie bardziej efektywnym i mniej problematycznym rozwiązaniem. Aspekty środowiskowe i kwestia ochrony morza były wówczas całkowicie ignorowane. O ile Stany Zjednoczone i Wielka Brytania zrzuciły swoją część przejętej amunicji w cieśninach Skagerrak i Bełt, o tyle znaczna część zapasów amunicji znalezionych w radzieckiej strefie okupacyjnej została zatopiona w Morzu Bałtyckim. Miejscami, w których zrzucono jej najwięcej, są Głębia Gotlandzka, leżąca w połowie drogi między Gotlandią a Zatoką Gdańską, na styku szwedzkich, polskich, łotewskich, rosyjskich i litewskich wód terytorialnych, akwen na wschód od Bornholmu, w połowie drogi między Mielnem a Karlskroną w Szwecji i, nieco mniej, u wejścia do Zatoki Gdańskiej, a także wzdłuż polskiego wybrzeża, na trasie z niemieckiego portu Wolgast do basenu gotlandzkiego. W tym ostatnim przypadku po prostu wyrzucano broń za burtę podczas rejsu, nierzadko w drewnianych skrzyniach, które z falami płynęły w różnych kierunkach. Relatywnie niewielkie wysypiska zlokalizowane są także na wysokości Dziwnowa, Kołobrzegu i Darłowa. O ile w cieśninach Skagerrak i Mały Bełt broń konwencjonalną oraz bojowe środki trujące zatapiano w ładowniach starych statków, o tyle w basenie gotlandzkim i w okolicach Bornholmu zrzucano je po prostu do wody w kontenerach i skrzyniach. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku nie prowadzono ani inwentaryzacji zatopionej broni, ani nie monitorowano jej stanu. Dopiero w ramach prac Komisji Helsińskiej, jej strony, a także obserwatorzy z Norwegii, Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii stworzyli raport na ten temat. Na podstawie oficjalnych dokumentów i zeznań świadków oszacowano, że do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego zatopiono od czterdziestu dwóch do sześćdziesięciu pięciu tysięcy ton broni chemicznej. Ponadto w latach sześćdziesiątych Niemiecka Republika Demokratyczna zatopiła dodatkowo od dwustu do trzystu ton.
Ile po tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku zatopił Związek Radziecki, nie wiadomo, ponieważ rosyjskie archiwa wciąż są niedostępne. Szacuje się, że mogło być tego nawet ponad trzysta tysięcy ton. Na dnie Bałtyku leżą bomby i pociski zawierające iperyt, arszenik, fosgen, tabun oraz cyklon B. Co kryje się pod tymi nazwami? Iperyt, zwany także gazem musztardowym, a to za sprawą wydzielania zapachu musztardy, jest gazem bojowym. Jego nazwa wzięła się od miejscowości Ypres w Belgii. Tam właśnie Niemcy w roku tysiąc dziewięćset siedemnastym podczas pierwszej wojny światowej użyli go po raz pierwszy przeciw wojskom kanadyjskim i francuskim. W zetknięciu ze skórą iperyt wywołuje pęcherze i trudno gojące się rany. Podrażnia także drogi oddechowe i płuca, mogąc w efekcie prowadzić do śmierci. Kontakt z oczami powoduje ślepotę, która jednak jest uleczalna. Nieodwracalną utratę wzroku powoduje jedynie iperyt w postaci ciekłej. Na dnie morza, w niskiej temperaturze i przy podwyższonym ciśnieniu, iperyt zamienia się w ciało stałe. Jego grudki wyciągane w rybackich sieciach lub wyrzucane na brzeg po sztormie wielokrotnie były przyczyną poparzeń rybaków i turystów. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku w Darłówku poparzeniu uległo sto dwoje dzieci będących tam na koloniach. Czwórka z nich trwale straciła wzrok. Ocenia się, że pociski z iperytem stanowią aż sześćdziesiąt trzy procent materiałów zatopionych w pobliżu Bornholmu i Gotlandii. Wokół Bornholmu zatopiono ich co najmniej aż pięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia ton. pięćset dwanaście ton zatopiono wzdłuż polskiego wybrzeża na trasie z niemieckiego Wolgast na Bornholm i Gotlandię. Iperyt ma tendencję do zlepiania się i wplątywania w rybackie sieci. Był on przyczyną osiemdziesięciu ośmiu procent incydentów związanych z wyławianiem zatopionej amunicji chemicznej w Bałtyku. Na przestrzeni lat incydenty te doprowadziły do zniszczenia dużej ilości połowów z powodu potencjalnego skażenia. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do dwa tysiące dwanaście odnotowano co najmniej sto sześć przypadków wyłowienia bojowych środków trujących o masie od kilkuset gramów do nawet stu trzydziestu kilogramów. Zdecydowana ich większość dotyczyła iperytu. Według Królewskiej Marynarki Wojennej Danii w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego wokół Bornholmu sytuacje takie odnotowano trzynaście razy.
Ogromnym zagrożeniem na plażach Niemiec, Polski i Łotwy jest biały fosfor. Jest to silnie toksyczny środek, który spala się w temperaturze około tysiąca trzystu stopni. Zanieczyszczenie w tych obszarach pochodzi zarówno z bombardowań alianckich podczas drugiej wojny światowej, jak i z powojennego składowania amunicji. Biały fosfor charakteryzuje się bardzo niską rozpuszczalnością w wodzie i często może przybierać żółto-pomarańczowy kolor z powodu obecności zanieczyszczeń. Dlatego łatwo go pomylić z bursztynem. Nieświadomi turyści wkładają go do kieszeni jako pamiątkę z nadmorza. Tam wysycha i ulega samozapłonowi. W styczniu dwa tysiące czternastego roku niemiecki emeryt spacerujący po plaży niedaleko Kilonii doznał oparzeń trzeciego stopnia po tym, jak podniósł i schował do kieszeni mały kawałek czegoś, co uznał za bursztyn. W sierpniu dwa tysiące siedemnastego roku w Hamburgu kobieta znalazła coś, co także uznała za bursztyn. Dała mu jednak wyschnąć na zewnątrz, co pozwoliło jej uniknąć poważnych oparzeń. Destrukcyjność białego fosforu wynika z jego właściwości termicznych, a nie toksycznych, więc jego stosowanie nie jest zakazane na mocy konwencji o zakazie broni chemicznej. Dlatego nadal stanowi on poważny problem w południowej części Bałtyku ze względu na jego możliwości wyrządzania poważnych szkód nieświadomym ludziom. Na plażach w niemieckiej części wyspy Uznam pojawiły się nawet tablice ostrzegające przed możliwym wstępowaniem w piasku grudek białego fosforu. Kolejnymi środkami są preparaty o nazwach Clark jeden, Clark dwa i Adamsyt, które zawierają arsen. Kontakt z nimi powoduje nudności, wymioty i bóle głowy, a także może doprowadzić do obrzęku płuc. Jeszcze innym jest tabun, po raz ostatni na polu walki zastosowany w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym w trakcie wojny iracko-irańskiej. Naukowcy szacują, że rozszczelnienie stukilogramowej bomby tabunu jest w stanie zniszczyć życie w wodzie na powierzchni nawet do stu kilometrów. Na dnie Bałtyku znajdują się także pojemniki ze śmiercionośnym cyjanowodorem o handlowej nazwie cyklon B, tym samym, który stosowany był w komorach gazowych obozów koncentracyjnych. Jako potencjalne zagrożenie depozytami na dnie należy mieć na uwadze możliwość dostępu w kontekście działalności terrorystycznej i ekstremizmu prawicowego do płytko zatopionej, bo do głębokości zaledwie trzydziestu metrów, amunicji. Przypadkowe jej wyłowienie przez rybaków powoduje zanieczyszczenie połowów, sprzętu i załogi. Takie incydenty są statystycznie ewidencjonowane tylko w Danii i było ich około pięciuset.
Zdarzały się one jednak w rybackich flotach także innych krajów, choć dokładna ich liczba nie jest znana. Źródła niemieckie podają, że co najmniej dziewięćdziesiąt jeden niemieckich rybaków zostało rannych, głównie na skutek kontaktu z gazem musztardowym, czyli iperytem, w rejonie na wschód od Bornholmu. Istnieje także niebezpieczeństwo detonacji wyłowionej amunicji. W dwa tysiące piątym roku wypadek taki, w którym zginęło trzech holenderskich rybaków, miał miejsce wprawdzie na Morzu Północnym, ale i na Bałtyku nie jest on niemożliwy. Na niebezpieczeństwo narażona jest także żegluga cywilna i handlowa. W dwa tysiące pierwszym roku niemiecki kontenerowiec osiadł na mieliźnie w bezpośrednim sąsiedztwie belgijskiego składowiska amunicji Paardenmarkt, na którym składowany jest forgen, clark i iperyt. Zniszczenie pojemników w bliskim sąsiedztwie budynków mieszkalnych, znajdujących się mniej niż dwa kilometry od składowiska, a także pobliskiego portu Zeebrugge, stwarzały ryzyko katastrofy niemożliwej do oszacowania dla ludzi, środowiska i gospodarki. I znów wydarzenie to miało miejsce na Morzu Północnym, ale równie dobrze może wydarzyć się na Bałtyku. Podobnie jak na lądzie, amunicja czy bojowe środki trujące znajdujące się w morzach, bo jest to przecież problem nie tylko Bałtyku, tak długo pozostaną zagrożeniem, dopóki nie zostaną raz na zawsze usunięte. Im dłużej amunicja konwencjonalna i chemiczna będą pozostawione na dnie, tym poważniejszym stają się problemem. Na szczęście niebezpieczeństwo to słusznie zaczyna być traktowane poważniej niż kiedykolwiek wcześniej. Do usłyszenia.